Witamy na austriackiej wsi. Tu już biało, troszkę śniegu jest. O. Słoneczko wstało. Pięknie, pięknie, o. A tu się robi świeże mleczko. O, proszę. I to bio. <laughs> No. Krówki się tam pasą na łąkach. Fajnie wszystko rozwiązane. Niekończące się źródło wody. Proszę bardzo. Tam daleko w górach zakopana jest rura i z tej rury woda tu leci cały czas, cały rok. Nie zamarza. A tu się robi mleczko. Tu koleżanki stoją. O. Dzień dobry. A tu mleczko.